three four three Industries podnosi poprzeczkę, bowiem trzeciego maja startuje drugi sezon w Halo Infinite pełen nowych map, rdzeni pancerza, dodatków kosmetycznych, trybów multi i oczywiście nowego, ekscytującego rozdziału w historii Halo Infinite. Skierujmy więc nasze celowniki na horyzont i sprawdźmy, co kryje w sobie drugi sezon. Dzięki systemowi Battle Pass Halo Infinite z każdym kolejnym sezonem staje się coraz lepsze. Nie inaczej jest z najnowszym rozdziałem nazwanym Samotne Wilki. Nowy Battle Pass będzie obejmował sto poziomów nagród nawiązujących tematycznie do sezonu Samotnych Wilków, które będziecie mogli odblokować, udowadniając innym graczom, że naprawdę jesteście najsamotniejszymi z samotnych wilków. Nie ma to oczywiście sensu, ale brzmi całkiem nieźle. Wśród nagród, które możecie zdobyć grając w meczach lub biorąc udział w pojedynkach i zbierając expa, jest też aż tysiąc Halo Credits, dzięki którym będziecie mogli wybrać się na szybkie zakupy, by zrelaksować się po ciężkiej walce. Zróbcie sobie tę przyjemność i zafundujcie sobie nową przyłbicę albo naramienniki. Co najlepsze, tak jak w przypadku wszystkich innych Battle Passów w Halo Infinite, nie ma on żadnego terminu wygaśnięcia, więc możecie przechodzić przez kolejne poziomy we własnym tempie. Jak na bandę superżołnierzy, którzy zostali stworzeni z myślą o najwyższej militarnej sprawności, Spartanie są zaskakująco świadomą pod względem mody zgrają, więc nie możecie dać się złapać na paradowaniu w rzeczach z zeszłego sezonu. Na szczęście sezon Samotne Wilki zapewnia dwa zupełnie nowe rdzenie pancerza, wokół których możecie zbudować swój najnowszy look. Rdzeń Rakshasa jest doskonałym odzwierciedleniem tego, czym charakteryzują się zaprawione w boju samotne wilki. Wykonany z resztek zbroi wygnańców i U N S C, rdzeń ten natychmiast daje do zrozumienia, że jesteście kimś, kto wykorzysta wszystko, co wpadnie wam w ręce, żeby wykonać zadanie. A jeśli szukacie czegoś bardziej wyszukanego, to rdzeń Eagle Strike jest drugim kanonicznym dodatkiem do Halo Infinite. Zainspirowany brutalnością dwudziestowiecznej wojny okopowej, ten steampunkowy rdzeń wnosi charakterystyczny akcent, który nie jest do końca osadzony w uniwersum Halo, ale nie wygląda też zupełnie nie na miejscu. Wybierzcie któryś z rdzeni, a następnie zanurkujcie w rozbudowane opcje dostosowywania pancerza, a wkrótce uzyskacie niepowtarzalny wygląd, który z dumą będziecie nosić na polu walki. Po skompletowaniu swojego nowego stroju musicie mieć gdzie się pokazać i na szczęście Samotne Wilki dodają do kolekcji Halo Infinite zupełnie nowe mapy. Na początek mamy nową mapę areny o nazwie Catalyst, która znajduje się w głębinach opuszczonej budowli Forerunnerów. Szczerze mówiąc, to miejsce lepsze dni ma już za sobą, ale ruiny nadal zawierają kilka przyciągających wzrok elementów, takich jak tryskające wodospady czy wysoko zawieszone kładki. Pełna klaustrofobicznych korytarzy i przecinających się mostów, Catalyst jest mapą, która naprawdę wynagrodzi tych, którzy poświęcą czas na jej poznanie.
A dla tych, którzy wolą rozgrywkę w stylu Big Team, przygotowano nową mapę o nazwie Breaker. To składowisko złomu oferuje dużo więcej otwartej przestrzeni, idealnej do przedzierania się na tyłach Warthoga, ale ma też sporo przestrzeni wertykalnej dla tych, którzy wolą chwycić za linkę z hakiem i w iście batmanowym stylu wspiąć się na lepszy punkt obserwacyjny. No i jest jeszcze tu gigantyczne działko plazmowe, więc warto na nie uważać. Nasze prace zwiadowcze ujawniły również trzy nowe tryby gry, które pojawią się w Halo Infinite w drugim sezonie. Last Spartan Standing to tryb, który naprawdę oddaje samotność w samotnych wilkach. Dwunastu Spartan walczy ze sobą, aż na polu walki pozostanie tylko jeden. Wszyscy pojawiają się na mapie z ustalonym wcześniej ekwipunkiem i pięcioma cennymi respawnami, które pomagają przetrwać na coraz bardziej kurczącej się arenie. Im wyższy wynik uda wam się wykręcić, tym lepszy ekwipunek będziecie mieli do dyspozycji. W tym sezonie pojawią się także dwa nowe tryby areny, z których jeden to klasyk wszechczasów – King of the Hill. Zdobywajcie punkty, zajmując neutralne strefy, które pojawiają się na całej mapie i wykorzystujcie wszystko, co wpadnie wam w ręce, aby odeprzeć wrogich intruzów. Wygrywa drużyna, która jako pierwsza osiągnie limit punktów. Jest to proste, ale nie bez powodu jest to też ulubiony tryb fanów. A jeśli nadal odczuwacie potrzebę walki o terytorium, to w Land Grab powalczycie o trzy niezależne strefy neutralne. Jeśli uda wam się zdobyć wszystkie trzy, nastąpi przerwa, po której pojawią się trzy nowe strefy i będziecie mogli zacząć zabawę od nowa. I jak poprzednio, w tej wielozadaniowej rozgrywce w stylu King of the Hill wygrywa zespół, który jako pierwszy zgromadzi wystarczającą liczbę punktów. A jeśli jeszcze nie jesteście wystarczająco podekscytowani, deweloperzy z three four three Industries dali nam również wgląd w ich plan działania na resztę dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I wygląda na to, że będzie to piekielnie dobra podróż. Trzeci sezon ma rozpocząć się ósmego listopada i chociaż oczywiście nie znamy jeszcze szczegółów, twórcy obiecują nowe tryby, nowe mapy, nowe sandboxowe zabawki, fabularne i tematyczne eventy oraz swego rodzaju usprawnienia, dzięki którym utrzymają płynne działanie U N S C. Co więcej, deweloperzy potwierdzili, że uwielbiany tryb kuźni pojawi się w otwartej wersji beta, tak by gracze Halo mogli ponownie zacząć ćwiczyć swoje mięśnie kreatywności. Na koniec wspomnieli też o kooperacji na podzielonym ekranie w trybie kampanii, która także jest w przygotowaniu i na którą mocno czekamy. I tak właśnie maluje się przyszłość gry. Wszystkie rzeczy, które pokochaliśmy w Halo, plus kilka nowych i świeżych. Bez względu na to, czy szukacie nowego trybu gry, który urozmaici wam rozgrywkę, czy też po prostu chcecie podziwiać wspaniałe zestawy zbroi, sezon Samotne Wilki zapowiada się na absolutny hit. Co więcej, multiplayer w Halo Infinite jest dostępny w trybie free to play, a kampanię można pobrać w ramach Xbox Game Pass, więc chyba nigdy nie było lepszego momentu, by dołączyć do spartańskiej watachy.
A jeśli chcecie otrzymywać najnowsze informacje o Halo i inne ciekawostki związane z Xboxem, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie w dzwoneczek. Trzymajcie się ciepło, cześć!